Wielkopolska należy do liderów w liczbie wydawanych pozwoleń na broń. W 2024 roku wydano ich aż 4553, co daje regionalnie drugie miejsce w kraju, zaraz po województwie mazowieckim. W 2020 było ich zaledwie około 10 tysięcy. Dziś jest to prawie pięciokrotnie więcej.
Faktycznie jest widoczna. Myślę, że to spowodowane jest sytuacją geopolityczną, w której jesteśmy. Z drugiej strony myślę, że Polacy chcą być przygotowani na sytuację zagrożenia. Też strzelectwo jest dyscypliną, która jest wymagająca, tak? Przede wszystkim to jest dyscyplina, która wymaga od nas samoopanowania, dyscypliny, zaangażowania, poznania samego siebie. Więc myślę, że to jest taki rodzaj też samodoskonalenia.
By uzyskać pozwolenie na broń w Polsce, trzeba przejść skomplikowaną ścieżkę. Kursy, egzaminy, badania psychologiczne, decyzje dzielnicowego. To gwarantuje odpowiedzialność i bezpieczeństwo, ale wymaga też dostępu do profesjonalnych obiektów do ćwiczeń.
Osoby, które chcą pozyskać uprawnienia do posiadania broni, no muszą się też wykazać wiedzą, opanowaniem. To jest pewnego rodzaju sztuka. Tak naprawdę ważny jest cel posiadania broni, świadomość odpowiedzialności za tą broń, którą posiadamy.
Pilscy strzelcy przypominają, że dawna strzelnica uznawana za jedną z najlepszych w kraju dziś nie działa. Wielu z nich dojeżdża na zawody czy treningi do innych miast, a sam proces nauki strzelectwa wymaga sporo samozaparcia.
Walka o strzelectwo jest taką walką już od 6 lat. No smutne jest tylko, że dojeżdżamy 30 kilometrów do Chodzieży lub 40 kilometrów do Golec. Czuję się trochę takim tułaczem strzeleckim, jeżdżąc z młodzieżą i ze strzelcami ze strzelnicy na strzelnicę, kiedy w Pile ona jest, ona nie została zlikwidowana.
Rosnąca popularność uzyskiwania pozwoleń na broń w Wielkopolsce oraz aktywne środowiska strzeleckie w regionie pokazują, że przyszłość dyscypliny w Pile wymaga zdecydowanej uwagi władz lokalnych. To nie tylko sport, to element społeczeństwa obywatelskiego i działań proobronnych. Na razie jednak, jak informuje prezydent miasta, Piła nie dysponuje innymi terenami, które mogłyby zostać przeznaczone na potrzeby strzelców.